Witamy w kolejnym przeglądzie Machinimy. Dzisiaj przejrzymy produkcje, które wyszły na przestrzeni lipca i sierpnia. Sklejanka o Kruku i returningu, której nie skończę, a to leży u mnie już rok, więc w sumie upublicznię. Czyli jak to jest grać w returninga i przejść setki pustych kilometrów, żeby zmierzyć się z Krukiem. A może to pustynia Adanosa to jeden wielki boss?
Rozumiem.
Zakon Sklejanek, epizod trzeci. Zakon opublikował dwie sceny z niewydanego, trzeciego epizodu Zakonu Sklejanek. Bezimienny i Diego po nocy w karczmie budzą się z niemałym kacem i przypominają sobie o swojej misji odnalezienia Zakona i zadania mu tego legendarnego pytania. Korwa. Zakon. Kiedy łowcy? Łotry. Odcinek drugi. Kolejny odcinek o samozwańczej bandzie złoczyńców od Bilego. Tym razem do ich planu uprzykrzania ludziom życia dołączył Joker, a ich działaniami zaczyna się interesować pewna agencja. Heroes of Last Chance 5, Part 3. Następna część tej leciwej już serii od Hannibala. Coraz więcej pytań, coraz mniej odpowiedzi, a historia bohaterów zaczyna być bardzo kręta i mroczna. Awantura na 24 fajerwerki. Odcinek pierwszy. Reboot serii o tym samym tytule. Tym razem historia zabiera widza prosto w wir walki Velomatri Markusa z Bakłażanusem, inspirowaną najpewniej zapowiedzią Super Machinima Mod 1.05p. Nie pytajcie.
To ci nogi z. Okej, myślę, że
Awantura na 24 fajerwerki, odcinek drugi. Drugi odcinek jest Ryzenową, kontynuacją mistycznych wojowników Mieczy Mocy Ark, autorstwa Grzesia. Erol oraz Kamir wykonują misję, którą zlecił im tajemniczy mag. Oczywiście, jak zawsze, coś musi pójść nie tak.
To seksastycznie.
Historia kolonii, epizod pierwszy. Witamy w kolonii. Jak się okazało, Johan Ingeborg w przerwach między robieniem shitpostów szykował bardziej poważną animację o historii powstania kolonii karnej. W tej 15-minutowej animacji poznamy kapitana Raguza oraz jego walkę o władzę w zamku, który z czasem stanie się starym obozem.
Hungry Eyes. The Movies Short. Krótka machinima na silniku The Movies, najprawdopodobniej inspirowana legendarną sceną z filmu Psychoza. Jak czytamy w opisie, miał to być dłuższy film z gatunku slasher, ale zrezygnowałem z dalszej produkcji. Trochę szkoda. Szok wydarzony z impetem niewiedzy o pokutnym tonie. Ale zamiast wcześniej wspomnianego filmu Shepard wydał pełny film o małżeństwie Bennego z Chloe. Pomimo bycia dobrą parą, ich związek przeżywa kryzys, a wszystko zdaje się być inne niż powinno. Ciekawa i zaskakująca widza pozycja na dzisiejszej liście. Elvarion Roleplay. Skarb Dievenstein. Krótki film fabularny promujący serwer roleplay, wprowadzający w świat i klimat serwera. Parszywa kompania, odcinek trzeci. Po incydencie z poprzedniego odcinka Wiktor zostaje uwięziony na sedesie, podczas gdy Kain odwiedza Kacpra i razem próbują rozwiązać zagadkę tajemniczej, trującej szynki.
Dużo tu tego, to jest pikuś, mają więcej.
Jak porwać świętego Mikołaja? U Defa święta w tym roku wypadły wcześniej. Święty Mikołaj, rozwożąc prezenty, natrafia na dom, w którym czyha na niego niebezpieczeństwo. Mafia postanawia porwać Mikołaja i dowiedzieć się, gdzie przechowuje prezenty. Gothic Rapy od Jorgensona. Wie war's mit zwei? Geralt und Held. Die Gabe des Lichts. Ich will jagen. Gotomemos. Bajlarmow.
Они все разнесут, они пройдут за один час.
Witajcie, drodzy widzowie.
Informacje. 420 Machinima Studio w ostatnim filmie na kanale wyjaśniło, dlaczego nagle zniknęło z YouTube'a oraz jak maluje się przyszłość kanału. Fanów serii Dzieje Kolonii Karnej czy Plan Xardasa zachęcamy do zapoznania się z tym materiałem.
My nigdy tego nie wyjaśniliśmy, dlaczego.
Gominwielki po ponad 5 latach wyjawia, dlaczego na jego kanale nie pojawiały się żadne machinimy powiązane z Gothiciem. Również leciwą serię Bitwa o Khorinis można uznać za zawieszoną, choć trzymamy kciuki, że z czasem wszystko się uda i naprawi. LeoX stworzył ostatnio ranking najbardziej popularnych reżyserów machinimy w formie wideo, z podziałem na okres twórczości. Jest to bardzo ciekawy wykres, jak z czasem zmieniały się topowe osobistości na naszym podwórku. Wszystkich weteranów pamiętających stare czasy zachęcamy. Nostalgia gwarantowana.
Pozostałe filmy. Gomez 2020 by Geekeusz. Dźwięczna Farma by 31 sierpnia. Kosmiczny Gulasz by Geekeusz. Polish Meatbag Spin Bass Hunter Gothic Beziseks K19191 by Roxanne Cola. Gothic 2 w GTA by Damiano. Najemnik Sentenza. Ciekawe co powie. By 31 sierpnia. Gothic Vol 6 YouTube Poop by Geekeusz. Zielony Nowicjusz by Geekeusz.
Idź tam, robię tu za chłopca na posyłki.
To tyle na dziś. Jeśli chcesz mieć pewność, że twój film pojawi się w kolejnym przeglądzie Machinimy, napisz do nas wiadomość prywatną na YouTube lub na Facebooku.